Dzień dobry, witam panie Tomaszu. Dzisiaj wieczorem będę pokazywał jednemu z klientów mieszkanie. Od drugiego jeszcze czekam na potwierdzenie, dlatego że dostał jakąś ofertę tam od rodziny i nie jest jeszcze w pełni przekonany, natomiast dzisiaj już z pierwszą osobą będę. W niedzielę też miałem klienta, który zaginął, został chyba porwany, bo umówiłem się na 18 i telefon nie odpowiada po dziś dzień, także też już, ale cały czas działamy, także jestem dobrej myśli. Oczywiście. Oczywiście, ja panu podeślę ten skan, myślę, że jutro na spokojnie będę w biurze, bo akurat teraz mam tydzień taki mocno roboczy, gdzie jestem cały czas w terenie, także jak tylko będę w biurze, to wysyłam. Pozdrawiam, dziękuję.